Prezentacja z programu Meblarz 3D. Oprogramowanie do tworzenia mebli. Meblarz 3D to prosty w obsłudze program do projektowania mebli współpracujących z maszynami CNC. Zaprojektujesz w nim meble, wykonasz dokumentację techniczną, przygotujesz kosztorys oraz wygenerujesz pliki rozkroju dla obrabiarek CNC. Meblarz 3D jest prosty w obsłudze, dzięki czemu wielu użytkowników jest zwolennikiem korzystania z tego programu. Program Meblarz 3D możemy podzielić na trzy moduły. Jest to moduł Home, Standard i Professional. Przy czym moduł Standard jest tym modułem pośrednim, moduł Home jest tym modułem najsłabszym, przeznaczonym dla użytkowania domowego, natomiast moduł Professional jest to w pełni funkcjonalny program Meblarz 3D. Moduł Standard charakteryzuje się parametrycznym projektowaniem mebli, ma wbudowane biblioteki gotowych wyrobów, wbudowane przykładowe projekty różnych mebli, posiada możliwość tworzenia własnych bibliotek oraz kilka trybów wyświetlania projektów. Posiada również generowanie raportów i kosztorysów oraz rysunków technicznych i montażowych. Moduł Home posiada podobne funkcjonalności do modułu Standard, lecz posiada jedynie możliwość generowania tylko trzech raportów na raz oraz elementy złączne dodane do elementu są widoczne tylko na ekranie komputera. Nie będą one widoczne w dokumentacji. Moduł Professional to moduł Standard oraz dodatkowo automatyczne dodawanie zamocowań, wbudowane postprocesory pod najpopularniejsze maszyny, wsparcie techniczne ze strony firmy 3D Master, funkcje wykluczające błędy projektowe, integracja z programem 4nest-R do rozkroju mebli oraz biblioteka złączy. Licencje oraz aktualizację programu Meblarz 3D. Licencja do programu Meblarz 3D jest wieczysta i nie musimy nigdy więcej aktualizować naszego programu. Licencje są tylko i wyłącznie stanowiskowe, które są przypisywane najczęściej do dysku twardego komputera. Nie ma licencji sieciowej oraz na kluczu USB. Aby zwrócić licencję w celu przeniesienia na inny komputer, należy skontaktować się z działem technicznym firmy 3D Master. Program aktualizuje się po roku od zakupu, wtedy koszt takiej aktualizacji to 30% początkowego kosztu. Zapewnia to wsparcie techniczne na kolejny rok oraz zawiera to bezpłatne aktualizacje oprogramowania. Przejdziemy sobie teraz do programu Meblarz 3D, w którym zamodelujemy sobie mebel skrzyniowy. Stworzymy sobie teraz mebel skrzyniowy. Będzie to szafka, którą za chwilę sobie powiększę. Na razie dodaję sobie formatki na ścianach oraz będę je rozszerzał. Po lewej stronie widzimy drzewko, w którym <clears throat> są zamieszczone wszystkie elementy dodane.
Powiększam sobie formatki, a następnie je zgrupuję. Grupuję formatki i teraz mogę z łatwością manipulować moją szafką. Dodam sobie wymiary 800 na 600 na 1000. Mamy stworzony model skrzyniowy. Po lewej stronie w drzewku widzimy nasz produkt zgrupowany, w którym są wszystkie nasze elementy. Dodamy sobie półki, rozłożymy je sobie w równych odległościach. Dodam sobie również w górnej półce przegrodę, którą również rozmieszczę w równej odległości od siebie. W środkowej części dodam sobie szufladę. Skorzystam z generatora szuflad. W generatorze szuflad można zdefiniować własną szufladę i zaczytać ją z biblioteki, bądź skorzystać z domyślnych, które są dostępne w programie. Ja skorzystam w tym przypadku z Metaboxa Bloom M. Liczba szuflad będą 2. Montaż będzie jako górna, czyli front będzie delikatnie wystawał poza obrys. Głębokość mojej szafki to będzie 500 mm. Dodatkowo skorzystam sobie z prowadnicy zawiasowej. Będzie to prowadnica rolkowa GTV z moim domyślnym rozmieszczeniem otworów. Mam tutaj domyślne parametry mojej szuflady plus dodatkowo cenę za sztukę danej prowadnicy. Mam zdefiniowaną szufladę. Przejdę teraz do definicji drzwi w dolnej części mojej szafki. Skorzystam z dodawania drzwi. Montaż również będzie górna. Zakres w poziomie i w pionie do najbliższych półek. Ilość skrzydeł, które chcę mieć w mojej szafce, to będą dwie i szczelina między drzwiami to będzie 3 mm. Klikam zastosuj. Program dodał mi automatycznie drzwi. Mogę sobie teraz nadać materiał. Skorzystam w tym przypadku z biblioteki materiałów. Dla mojego mebla skorzystam z materiału z płyty wiórowej Kronospan. Dodatkowo dodam sobie okleiny.
W tym przypadku również korzystam ze Kronospanu o kolorze szarym. Mam dodane okleiny. Każda z tych oklein i z materiałów ma już swój kod, ma swoją grubość oraz konkretną cenę za metr kwadratowy. To jest istotne, ponieważ przy tworzeniu kosztorysu program nam to wszystko teraz wyliczy. Kolejnym elementem dla naszego mebla będzie dodanie automatycznych mocowań. Zaznaczam sobie swój mebel, wybieram opcję automatycznego mocowania i skorzystam z biblioteki mocowań, która jest dodana do programu. Mamy tutaj elementy złączy i śrub różnych firm. Ja w tym przypadku skorzystam z firmy Rafix. Klikam, wybieram złącze, wybieram opcję dla elementów poziomych i pionowych. Klikam dodaj. Program automatycznie dodaje mi we wszystkich formatkach niezbędnych, w których niezbędne jest mocowanie, dodaje mi system mocowań. Do dodania zawiasów na ścianach dla drzwiczek dodaję zawiasy osobno, zaznaczam drzwi i dodaję zawias, który znajduje się w bibliotece. Niech to będzie zawias Bloomclip. To samo robię dla drugich drzwiczek. Zmieniam tylko stronę na prawą i mam stworzone zawiasy. W bardzo szybki i prosty sposób mam stworzony cały element. Mam stworzoną całą szafkę wraz z mocowaniami, z wymiarami, ze wszystkimi elementami potrzebnymi do tego, aby ta szafka została stworzona. Program posiada również katalogi, w których mamy dostępne materiały. Możemy również te materiały dodawać, różne fronty, okleiny różnych firm, które również można dodawać, mocowania różnych firm, minifixy, rafiksy, łączniki Blum, zawiasy, otwory, kołki, konfirmaty. Te wszystkie elementy możemy edytować. Możemy również dodawać. Na przykład wybiorę sobie opcję dodaj, chcę dodać opcję minifix, mogę wprowadzić sobie nazwy Wartości, jakie mają definiować rozmieszczenie tego złącza oraz same wymiary złącza, jeżeli by była taka potrzeba. W tym przypadku skorzystamy z domyślnego, edytuję sobie w nim tylko cenę. Piszę, że ten rafiks ma kosztować 50 groszy za sztukę. Klikam OK i OK. Ten rafiks był użyty w programie, był użyty przy tym meblu, dlatego teraz wyskoczy nam informacja w kosztorysie, jaka będzie konkretna cena za mebel. Mamy tutaj podany cały kosztorys naszego produktu. Ilość tych produktów, elementy w poszczególnym produkcie, wykaz detali, wykaz obrzeży, wykaz elementów do rozkroju, powierzchnie płyt, jakie są do wykorzystania, no i całkowity kosztorys projektu, gdzie mamy wszystkie koszty wliczone, plus ewentualny VAT, jeżeli będzie potrzebny do sprawdzenia. Całkowity koszt projektu w tym przypadku z takimi cenami to 858 zł. Mamy również dostępne w programie rysunki techniczne. Ten rysunek możemy sobie dowolnie przeskalowywać oraz obracać, jeżeli jest taka potrzeba. Możemy również wykonywać, dowolnie sobie możemy go oczywiście ustawić na arkuszu, na przykład w ten sposób. Jeżeli trzeba, to można go ustawić również na wprost, w zależności od tego, jaki rysunek chcemy stworzyć. Mamy ponumerowane elementy, które są tutaj użyte. Jeżeli sobie wejdziemy do ustawień rysunku, możemy stworzyć widok rozstrzelony naszego produktu. Jeżeli potrzebne jest nam całkowite złożenie, mamy możliwość dodawania napisów, oznaczeń części oraz wymiarów, jeżeli są potrzebne bądź nie. Dodatkowo, jeżeli potrzebujemy więcej wymiarów, możemy wskazać konkretne miejsce i je sobie zwymiarować.
Na przykład z tego miejsca do tego mam 800 mm. Mamy też dostępne rysunki poszczególnych formatek, które nas interesują, więc jak najbardziej można stworzyć całą dokumentację techniczną dla danego mebla oraz wysłać ją na produkcję w celu dalszej obróbki. W programie jest dostępna biblioteka z domyślnymi elementami, tak jak lodówki, nogi, okapy, oświetlenie, inne elementy użytku domowego, dzięki czemu możemy zasymulować całe pokoje, kuchnie itd., itd. Tych możliwości jest naprawdę dużo. Program posiada również możliwość dodania naszego elementu do biblioteki. Dodaję sobie mój produkt do biblioteki i w tym momencie mój produkt znajduje się już w bibliotece. Mogę go ponownie zaczytać i dowolnie nim operować. W programie możemy również tworzyć ściany. Należy spojrzeć na nasze pomieszczenie od góry i naszkicować właśnie ścianę. W ten sposób możemy w 100% oddać to, jak ma wyglądać nasze pomieszczenie, tak abyśmy mogli w 100% zasymulować środowisko, w którym będzie nam trzeba poustawiać nasze meble. Przejdziemy sobie teraz do kolejnego etapu, jakim jest stworzenie rozkroju w programu 4nest-R. Bazując na naszym projekcie z programu Meblarz 3D, możemy teraz wykonać sobie rozkrój tego naszego mebla. Aby stworzyć rozkrój naszego mebla, na początku musimy zapisać sobie plik rozkroju. Plik w formacie XML. Zapisujemy go sobie w wybranym miejscu i przechodzimy do programu 4nest-R. W programie 4nest-R na początku przechodzimy do opcji i dostosowujemy sobie konfigurację pod wycinanie naszych formatek w płycie. Wpisuję sobie tutaj 5 mm i szerokość między formatkami 5 mm. Ta wartość mówi nam o oddaleniu od krawędzi, ta o oddaleniu między formatkami. Bazowy punkt to jest lewy dolny róg mojej płyty, która będzie leżała na maszynie.
Importuję sobie mój plik XML, który wygenerowałem. Po zaimportowaniu mamy tutaj wypisane wszystkie elementy naszego mebla o grubości 16 mm, długości i szerokości są podane. W formatkach są powycinane otwory. Również mamy nasze szuflady, również o grubości 16 mm. Kolejną rzeczą, którą musimy sobie zrobić, to dodać płytę do magazynu. Oczywiście my to robimy pierwszy raz, ale kolejne razy już będą zapisane. Nie musimy tego dodawać za każdym razem. Standardowe długości płyt to są 2800 na 2050. Ilość sztuk może być 16. Grubość płyty, jaka będzie na maszynie, również 16. Mamy produkty, których chcemy stworzyć rozkrój. Mamy listę materiałów, więc przechodzimy do rozkroju. Program wygenerował nam rozkrój, a w zasadzie rozkrój na dwóch płytach. W pierwszym przypadku cała płyta rozkroju jest zajęta. W drugim przypadku mamy tylko jeden fragment, który nie zmieścił się na poprzedniej formatce. Gdy wygenerowane mamy rozkroje, możemy sobie wejść w dany rozkrój, aby zobaczyć, jak on jest rozłożony. Możemy sobie przejść do G-kodu. G-kody są tworzone na podstawie wcześniej przez nas edytowanego postprocesora. Jeżeli chodzi o G-kody, firma 3D Master przekazuje instrukcję do klienta. Klient na tej podstawie wykonuje sobie sam postprocesor. Takie postprocesory, które mają generować poprawnie G-kod, są bardzo proste do stworzenia. W instrukcji jest wszystko wytłumaczone. My generujemy pliki z G-kodami i one się zapisują w miejscu domyślnie wskazanym przez program 4Nest. Możemy również nasze rozkroje wyeksportować do plików DXF, jeżeli maszyna czyta takie DXF-y. W tym przypadku skorzystam sobie z ZWCAD do odczytu takiego pliku DXF. No i widzimy tutaj rozkrój wszystkich elementów. Oczywiście to, co zbędne, możemy pousuwać, wrzucić taki rozkrój na maszynę. Maszyna przejedzie sobie stycznie do linii, tak aby wyciąć nasze formatki. Wykonanie rozkrojów generuje nam również raport. Raport rozkrojów, w którym jest pokazane, ile metrów kwadratowych zostanie zużyte, jakie elementy zostaną wybrane do rozkroju, ile elementów metrów kwadratowych danej płyty zostanie użyte i wysłane do magazynu. Raport ogólny o cenie i stanie naszego magazynu oraz elementów, które zostały rozkrojone, oraz wszystkie informacje ogólne, które można znaleźć właśnie w tym raporcie.
Kolejnym elementem znajdującym się w naszej prezentacji będzie stworzenie całego złożenia takiej oto kuchni wraz z naszym meblem, który wcześniej przygotowaliśmy. Do tego celu zamodelowałem sobie ściany, stworzyłem wstępnie model kuchni. Ten model oczywiście mogę sobie zgrupować oraz następnie scalić w jeden element. Mam zgrupowane wszystkie elementy, mogę im na przykład przypisać różne kolory materiałów oraz na przykład zmieniać ich położenie konkretnych elementów. Chcę sobie tutaj wstawić mój element i przedłużyć blat. Wybieram w takim razie moją szafkę, dopasowuję ją do swojego projektu kuchni, usunę z niej górną część, następnie ją sobie dopasuję do pozostałej części mojego projektu, tak aby idealnie się wpasowała. Kolejną rzeczą będzie dodanie materiału na mój element i w ten szybki sposób mogłem sobie przypisać swoją szafkę do projektu mojej kuchni. Ten projekt mogę sobie w tym momencie wyeksportować do pliku OBJ, a następnie ten projekt zaczytać do programu SimLab, który pokaże mi prawdziwy render całej tej kuchni. W programie SimLab importujemy naszą kuchnię, dopasowujemy ją do obszaru roboczego. Następnie wskazujemy źródło światła.
Możemy dodać sobie źródło światła oraz jego moc, z jaką ma świecić. I teraz możemy wykonać sobie render w czasie rzeczywistym. Wtedy pokaże nam program, jak będzie wyglądała nasza kuchnia po wyrenderowaniu całego obrazu. Taką oto poglądową kuchnię można łatwo wytworzyć w programie Meblarz, rozkroić w programie 4nest-R oraz stworzyć render w programie SimLab.